Siemka wszystkim. Górny Śląsk. Pole. Jest Robert.
Siema.
A my na polu podążymy w te miejsce, które było jakimś kiedyś ważnym elementem związane z wodociągami, tak?
Tak.
Jakoś stacja wodociągowa, która sięga, ho, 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 tyś jak tyś tam wyczytał?
osiemnasty wiek.
osiemnasty wiek.
Jakoś tak.
No i stoi po prostu w polu. A my idziemy zobaczyć, co tam jeszcze zostało z tego. Ile historii się zachowało. Widzicie, obrośnięte drzewami. Teraz jeszcze jest zima, ale latem tutaj nic nie, nie, nie zobaczymy. Także najlepsza pora na takie spacery, eksploracje. O, idziemy dalej.
No, na mapach jest to oznaczone jako stara podziemna wieża ciśnień.
Stara podziemna wieża ciśnień.
Dokładnie.
A, Robert podsunął od razu na bieżąco informację, także idziemy blisko tu obejrzeć. Spokój na polu, tylko uciekają zające, sarny. Zbliżymy się do obiektu. Jesteśmy gdzieś na końcu miejscowości Karchowice, z tego co tu Robert podpowiedział. I podchodzimy do tej podziemnej wieży ciśnień, tak jak to?
No, jakoś tak.
Jakoś tak. No, niczego my się tu nie spodziewamy, bo tu już pewne grupy były i opanowały
Temat schodzony.
temat schodzony. Na pewno ludzie byli. Przychodzą na imprezy, pić. No od ludzie. Patrzcie, chodzimy po takim oto polu. A tutaj jeszcze data jest, Robert, widzę.
Tak, a u góry, nie?
No.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, proszę. Ale pięknie, bez roślinności. No to sobie obejdziemy. Zobaczyć. A, to trzeba przejść. O, o kurczę. Tam jest data u góry. Parę fotek. Uuu, to już było. Skarbów szukali, Robert. Tam jakiś dali chodnik prowadzi. Tu macie datę. Gdzieś tu mam latarkę.
Pięknie wyryte jak na te czasy.
Wyrwali wszystko. Robert, standardowo.
Tak, tak, ale mówię o tej dacie, nie?
Uuu. Tutaj kwasior. Bo jakby inaczej, czekajcie, oho. A jak ty mówisz, miejsce schodzone. Tak wygląda w środku, patrzcie, tam coś w lewo idzie.
Tak, korytarz tam taki jest chyba.
No ale to jest tylko górka.
No.
Będziemy wchodzić do góry?
Aha.
A. Schodzi z trybu, ale to nieważne. Może dookoła najpierw przejdziemy, nie?
Można.
Dobra. Idziemy dookoła. A jeszcze miałem zdjęcie zrobić, patrz. Czekajcie. Jeszcze zdjęciątko zrobię. Tutaj ułożę sobie. Dobra. A. A. No, to jest element cały jakiś, ale widać, że stary. Stara budowla, cegły. Super. Dotyką przeważnie kamienie, ale to też są stare cegły. Patrzcie. Karolina. Idziemy do góry. Ach. Uuu, jest tu trochę tego. Patrzcie, ten. To co pokazywałem, to to jest ten chodniczek taki.
Tu trzeba uważać, bo jest
Co jest?
no, taki jakiś otwór wentylacyjny.
Wszystko budowane z cegły.
Aha. Aha. Tu się kończy po prostu.
Ta wnęka w bok nie może być duża, no bo skoro to się tu kończy, to chyba że idzie na dół.
Nie. Chyba, że ja cię tam wpuszczę do środku i cię będę nagrywał. Dobra, Robert. Jeszcze z tej strony to wejdziemy, czekaj. Ale fajne miejsce. Ciekawe, stare, historyczne. Ach. Proszę.
No tu się kończy ta wnęka tam na dół.
No są wnęki. Czekajcie. O.
Szkoda, że musieli to tak rozwalić.
U, tak prosto nie jest tam wejść, Robert. Tamtędy jedynie chyba.
No.
No to zaraz wejdziemy. Dobra, idziemy z tamtej strony. Jesteśmy w środku. Zemskło się. Wchodzisz?
No, trzeba by iść zobaczyć, co tam jest.
No i zobacz.
Prawo, lewo takie.
No, prawda, będą tylko wnęki, nie?
No, no. Tu się... <laughs>
No, ciężko. Ja by ci musiał podsadzić, Robert, a potem ci pomógł, żebyś mi...
Kurde, w drugą stronę.
Czekaj, czekaj. Poczekajcie, no. Pomożemy Robertowi. Robert jest w środku już. Rękawiczki leżą. Idziesz?
Aha.
Śmigaj. Nie, nie, idź, idź, no idź obejrzeć.
A ja nie chcę wejść.
Robert, tam nie będę właził, tam wnęki no będą, no.
O kurde.
To zna, co to znaczy?
To znaczy, że są tu dwie potężne, ogromne hale.
Przestań.
Mhm. Także chyba będziesz musiał tu jednak wejść. <laughs> Jakie to
A tam się schodzi do tych hal?
Zejścia nie ma, bo są... No nie ma zejścia. Ale są potężne.
Aha. Dobra, Robert.
Ktoś próbował schodzić, ale...
No oczywiście trzeba było wejść, jak tu nie wejść, jak... Patrzcie z tej perspektywy teraz. Dobra. Pójdźmy, Robert. Oczywiście ogniska. Uuu. O kurczę. No to proszę. Schodzili, Robert, wiesz.
Chodzili na pewno po tej gałęziach, tylko to bardzo niebezpieczne.
No. Nie, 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 po drzewie absolutnie, a my nie będziemy schodzić, bo tam są tylko duże hale, ale... Czekajcie. A. U!
One najprawdopodobniej zakręcają tam po prostu i ciągną się cały czas pod nami. Jeszcze w lewo dużo.
Może być. Zbiorniki wodne takie albo co, wiesz? Tak to kiedyś działało. A jak to? Na, gdzieś tam wołałem na, na przepompowni chyba na, na Soboniu. No, wołałem echo, no, że halo! Uuu! A Marcin mówi, czekaj, jak ci ktoś odpowie. A ja mówię, czekam na to. Pozdro dla Marcina M P z tego miejsca. A, ćmy tu nocują.
Tam dosyć fajnie się to ciągnie. W tamta strona i w lewo.
Mm. A. E, no, jeszcze filary chyba są.
Tak.
No, no rzeczywiście.
Taki zbiornik to kiedyś był.
Jakieś nawet choćby liny, ale gdzie te liny zaczepisz, Robert? Nie ma gdzie.
Nie jest gdzie.
A, tam.
Tam albo tu jakiś konar.
Dałoby się, ale nie mamy lin.
Może kiedyś.
Może kiedyś. Ale fajny obiekt, wam powiem. Zarypiaszczo. Jak ja to mówię. Obróć się, Robert, miał się obrócić.
Ach.
No, czekaj, czekaj. Ale nie widzę. Czekaj inaczej. O, w ten sposób. Jeszcze. Dobra, zdjęcia zrobione. Ech. Stara robota. Konkretno, porządno. Heh.
No. Zarypiaszcze miejsce, wam powiem. Zarypiaszcze miejsce. O kurczę. Badyle.
Ciekawe, że tam nie było żadnych innych wejść, nie? Do tego.
Znaczy nie, no tamtą, tamte hale coś spełniały, znaczy to, to są zbiorniki, nie? No jak tu było coś z, z jakąś przepompownią, no to tu było coś.
No jak tu sobie popatrzysz do tej rury metalowej, to tam jest.
No.
Tu takie gniazdo.
Jak tu było z przepompownią, no to jest zbliżone do tego, co oglądamy na Riese, nie? Bo tam też są przepompownie i mniej więcej ten sym, są rodzaj budowania, rodzaj, styl. W każdym razie budowali tu Niemcy, ale jeszcze się wrócę, bo tu wentylacja jest, Robert.
Jest, to od góry widać, no.
No właśnie. Tutaj ja. Dobra.
No niemniej jednak jestem na górce, dlatego może e, jest to tutaj, nie? A nie gdzie indziej.
No właśnie, dobra. Schodzimy, muszę pauzę zrobić. My już na dole. Tu jeszcze Robert coś pokazuje. Aha. To jest do tej hali widok, a?
Widok do tej hali tam pewnie.
Rzeczywiście. Z drugiej strony.
Dziwna metalowa rura.
A.
W nietypowym kształcie. Tam gniazdo.
Dobra, wychodzimy, Robert.
No.
A.
Oknem, a nie drzwiami.
A, fajnie było. Następny obiekt stary odwiedzony. Ach. Przejdziemy dookoła może, nie jakoś? Dookoła przejdziemy, czy nic nie ma w sumie? A, masz rację. Schowane w górce, nasypali to. No to może jakieś rury jeszcze idą, Robert. No. Ach, się.
Pewnie dalej są, tylko no już nie w ziemi, no. W sensie nie tutaj, no w ziemi pewnie są jeszcze.
Okej, lecimy dalej. Coś pooglądać jeszcze w terenie, póki się nie zećmi. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Dzięki za oglądanie moich skromnych filmików i za fajne komentarze. A zawsze paru troli się znajdzie, co chce dowalić, ale nie przejmujmy się tym.
A tu widać ładnie przyłącze e, energetyczne.
A?
Haki.
Haki, a. No musiał być prąd, nie? Żeby to działało.
No na pewno jakieś pompy tu były, nie?
Mhm. Dobra. Stąd, skąd my przyszli, idziemy z powrotem. Także jeszcze raz pozdro. Trzymajcie się zdrowo. I do zaś, siemka.
Siema.